Północna część Krakowa. W tej chwili trwają tutaj zintensyfikowane prace drogowe na wielu, wielu budowach drogowych. Czy ta pogoda Wam sprzyja?
Bardzo sprzyja. No, trzeba przyznać, że październik był dla nas bardzo łagodny, dla naszych wykonawców, dla wykonawcy linii tramwajowej do Górki Narodowej, jak i dla wykonawcy Alei dwudziestego dziewiątego listopada.
Listopad, listopad też nie jest zły.
Listopad nie jest zły, ma się teraz troszkę ochłodzić, natomiast mamy nadzieję, że no, nie pokrzyżuje to plany wykonawcom.
Czy to w jakikolwiek sposób może wpłynąć na to, że wcześniej niektóre z tych budów zostaną zakończone? Czy,
Zdecydowanie poszczególne elementy, poszczególne etapy są szybciej zakończane. Tu na przykład jesteśmy na dość istotnym odcinku, newralgicznym można powiedzieć. Budowany jest łącznik między dwoma ulicami, między ulicą Słomczyńskiego a Kuźnicą Kołłątajowskiej.
czyli całkiem nowa rzecz.
Zupełnie nowa rzecz, która została rozpoczęta we wrześniu, więc fragment, około stumetrowy fragment nowej drogi z odwodnieniem będzie, będzie już gotowy, więc wykonawca się spieszy, pogoda pomaga. Tu jesteśmy na linii tramwajowej. Tutaj będzie też taki dojazd do osiedli, natomiast pod nowym wiaduktem, który jest zbudowany w ramach linii tramwajowej do Górki Narodowej, będzie ścieżka rowerowa i chodnik.
Kiedy coś będzie takiego otwartego, że będziemy jechać i już będzie ładnie?
Nowa droga, która za nami jest, ten łącznik tak zwany od szesnastego listopada już będzie uruchomiony dla kierowców. A jednocześnie zamknięta będzie ulica Słomczyńskiego, tak jak te samochody jadą, już nie będą mogły przejechać. Tutaj już będzie stała organizacja ruchu, ona będzie po prostu ślepa, a kierowcy, którzy jadą od ze Słomczyńskiego z osiedli, będą mogli korzystać z tego właśnie łącznika i dojechać do Kuźnicy Kołłątajowskiej.
W jaki sposób został ten łącznik wykonany? Są dwie warstwy stabilizowane najpierw, potem idzie jedna betonowa, bardzo gruba część podkładu i na to dopiero jeszcze jeden beton nośny i szyny.
To jest celowe, pamiętajmy, że tutaj grunty są dosyć kiepskie, one są słabonośne, więc trzeba było tak wzmocnić teren, żeby no, nie było problemu z przejazdem tramwaju. Dodatkowo tu jeszcze wchodzą takie elementy, które wygłuszą tą linię tramwajową, więc jesteśmy w otoczeniu bloków, no nie może być zbyt głośno, tutaj muszą być zachowane wszelkie aspekty akustyczne. I do tego teren nierówny, on jest pagórkowaty, więc i cały czas wspinający się w górę w kierunku Górki Narodowej, więc ta cała konstrukcja betonowa ma też zapewnić tą tak zwaną stabilną i równą niweletę.
No stabilność.